Moi drodzy, uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego roku dwa tysiące dwudziestego na pewno już przechodzi do historii jako czas bardzo wyjątkowy. Ale mam nadzieję, że przejdzie też do historii waszej wiary i tego wszystkiego, co my łączymy z życiem Boga w nas, jako też czas bardzo wyjątkowy. Przeżyliśmy bardzo wyjątkowy okres Wielkiego Postu. Ten czas, który zwyk-, zwyczajnie w liturgii jest tym momentem przygotowania nas, abyśmy jak najpełniej wykorzystali to, co jest bogactwem wpisanym przez Boga w to wszystko, co On ofiarowuje nam poprzez swoje życie, a święta wielkanocne to potwierdzają i przywołują. Wydaje się, że w tym roku w sposób wyjątkowy wsłuchujemy się w te wielkanocne wszystkie opisy, kiedy uczniowie, kiedy niewiasty stawały przy grobie, kiedy przeżywały taki moment zaciemnienia, taki moment niejasności, taki moment pytań, na które nikt nie potrafił dać odpowiedzi. A jedynym, kto potrafił dać odpowiedź przemawiającą do głębi serca i głębi duszy, był sam Chrystus. A odpowiedź została przez ewangelistów zapisana w tak prosty sposób. Pokój. I tego wam, moi drodzy, życzę, aby ten czas Wielkanocy był właśnie czasem doświadczenia tego, co Bóg przemawia do każdego z was. Tego wszystkiego, co już żeście usłyszeli i przeżyliście i doświadczyliście przez te wszystkie dni, które nas doprowadziły do tego czasu świąt. Nawet jeżeli jeszcze mamy tak wiele pytań, na które jeszcze nie znamy odpowiedzi, to niech radością, niech nadzieją, niech źródłem miłości będzie to, że staje pośród nas zmartwychwstały. Ten, który jest Panem życia, ten, który jest Panem miłości, ten, który odnawia nadzieję i sprawia, że każdy, kto przyjmuje Jego życie, staje się Jego świadkiem. I tego wam również, moi drodzy, życzę, obyśmy przyjmując, przeżywając, rozwijając w tych niewyobrażalnie trudnych warunkach to, co święta wielkanocne przynoszą, abyśmy przede wszystkim przyjęli, przeżyli i umocnili w nas życie Boga. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja, alleluja.